Są takie chwile w historii, w których świat zdaje się drżeć jak napięta struna, gotowa pęknąć, by wydać nowy dźwięk. Chwile, w których czas nie płynie, lecz zawisa, jakby czekał na decyzję człowieka lub kaprys bogów. IV wiek naszej ery był właśnie takim momentem. Epoką, w której Rzym tracił dawną twarz, a nowa dopiero zaczynała się formować w świetle pochodni, w mroku pałacowych korytarzy i w ciszy rodzącej się teologii. To czas, w którym historia i mit splatają się tak ściśle, że trudno odróżnić jedno od drugiego. W źródłach widzimy zaledwie kontury, imiona, daty, decyzje. Reszta, emocje, motywacje, lęki, sny, przetrwała jedynie w legendach, w opowieściach przekazywanych przez wieki, w interpretacjach, które bardziej odsłaniają nas niż tamtą epokę. A jednak to właśnie w tych półcieniach rodzi się sens. To tutaj zaczyna mówić fioletowe echo. W tej opowieści wracamy do Rzymu, który już nie był pogański, ale jeszcze nie był chrześcijański. Do miasta, które pamiętało triumfy Cezara, lecz słuchało już psalmów śpiewanych w bazylikach. Do świata, w którym Konstantyn Wielki, wizjoner, reformator, a zarazem człowiek uwikłany w mrok własnych decyzji, próbował scalić imperium nie mieczem, lecz symbolem. I do Sylwestra I, papieża, którego milczenie w kronikach stało się przestrzenią dla legendy tak potężnej, że przetrwała aż do naszych czasów. To właśnie w tej szczelinie, między faktem a opowieścią, między polityką a teologią, między światłem a cieniem, narodziła się tradycja, którą dziś nazywamy Nowym Rokiem. Nie jako prosty kalendarzowy gest, lecz jako rytuał przejścia, echo starożytnych obrzędów i chrześcijańskich reinterpretacji. Gdy więc mówimy Sylwester, wypowiadamy imię papieża, który w legendzie ochrzcił cesarza, a w rzeczywistości ochrzcił czas. Ta opowieść nie jest próbą odtworzenia przeszłości taką, jaka była, jest próbą zrozumienia, dlaczego pamiętamy ją właśnie w taki sposób. Dlaczego Konstantyn jawi się nam jako władca rozdarty między świętością a okrucieństwem? Dlaczego Sylwester, choć niemal niewidoczny w źródłach, stał się patronem ostatniej nocy roku? Dlaczego Janus, Bóg o dwóch twarzach, wciąż patrzy na nas z kalendarzy, choć jego świątynie dawno obróciły się w ruinę? To opowieść o pęknięciu świata, o dźwięku, który rozbrzmiał w IV wieku i który słyszymy do dziś, choć nie zawsze zdajemy sobie z tego sprawę. To opowieść fioletowego echa, echa, które nie opisuje historii, lecz ją interpretuje, splata, ożywia i pozwala jej przemówić na nowo.
Nowy rok, który witamy o północy, nie jest więc tylko kalendarzowym gestem, jest echem tamtej przemiany. Starożytnego Rzymu, który uczył się oddychać nową wiarą. Kościoła, który przejmował władzę nad rytmem dni. Ludzi, którzy potrzebowali symbolu, by nazwać przejście między tym, co było, a tym, co dopiero nadejdzie. W tym sensie każdy 31 grudnia jest powrotem do Janusa, strażnika progów, i do Sylwestra, którego legenda stała się bramą między epokami. Gdy więc o północy unosimy kielichy, powtarzamy gesty starsze niż chrześcijaństwo, starsze niż Rzym, starsze niż nasze własne imiona. Stoimy na granicy, która istnieje tylko dlatego, że ktoś kiedyś nadał jej znaczenie. A jednak to znaczenie trwa, bo człowiek zawsze potrzebował momentu, w którym może powiedzieć: „To już było i to dopiero będzie”. W tym jednym oddechu mieści się cała magia Nowego Roku.